Mandat za opiekunkę w ogłoszeniu o pracę albo murarza?
Nie sądzę, żeby były te mandaty ani w takiej wysokości od razu, ani natychmiast, jak tylko ktoś nie zastosuje prawa.
Okej, ale czy pani uważa, że to jest rozsądne, żebyśmy w ogłoszeniach o pracę nie pisali opiekunka, tylko osoba do opieki nad dzieckiem i nie pisali murarz, tylko nie wiem, betoniarz, tylko no właśnie nie wiem, jak to napisać.
Myślę, że to też zależy na pewno od właśnie to typu ogłoszenia, ale rzeczywiście jest tak, że od 24 grudnia wchodzi w życie nowelizacja Kodeksu Pracy, która zakłada również wprowadzenie dyrektywy Parlamentu Europejskiego, która między innymi tak, zobliguje nas do wprowadzenia tego.
Okej, no ale jeżeli ktoś chce zatrudnić do opieki nad dzieckiem kobietę, a nie mężczyznę, kobietę i chce napisać opiekunka, chce zatrudnić kobietę jako nianię, to nie będzie mógł tego napisać w ogłoszeniu?
I podejrzewam, że będziemy trochę podejrzewam, że będziemy to trochę wypracowywać w praktyce.
Sami nie wiecie, widzę. Mhm.
Natomiast chodzi o to, że i tutaj stoi idea taka za tą ustawą i za tą dyrektywą, że rynek pracy powinien być jak najbardziej równościowy i że nie powinniśmy dyskryminować ze względu na płeć, ani w jedną, ani w drugą stronę, ani jeśli chodzi o płacę, ani jeśli chodzi właśnie o ogłoszenia o pracę. Bo to się przekłada, oczywiście można to sprowadzać do absurdu, ale to się przekłada też na bardzo konkretne rzeczy, na przykład takie, że kiedy nasze dzieci idą do szkoły czy do przedszkola, to najczęściej spotykają jako nauczycielki kobiety. Brakuje przez to chłopcom, i o tym mówią bardzo często ludzie, męskich wzorców.
Okej.
A takie ogłoszenia o pracę też są elementem tej kultury, którą tworzymy, w której po prostu młody mężczyzna nie widzi siebie w roli opiekuńczej, w roli człowieka, który może wychowywać nasze dzieci.
No nie wiem, czy to takim... To króciutko jeszcze, krótki